Jesteśmy także po styczniowym, nieco późniejszym ze względu na okres świąteczny posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej. Wczoraj Rada utrzymała stopy na poziomie niezmienionym, wciąż historycznie niskim. Jeśli wydłuży się oczekiwany okres deflacji i tym samym wzrośnie ryzyko pozostania inflacji poniżej celu w średnim okresie, a napływające dane będą potwierdzały spowolnienie, spowolnienie dynamiki aktywności gospodarczej oraz utrzyma się niski wzrost w otoczeniu polskiej gospodarki, to Rada nie wyklucza dalszego dostosowania polityki pieniężnej, czyli potencjalnie zmian stóp procentowych, ich poziomu. No i w tym przypadku chodziłoby raczej o e, obniżenie. Czegoś nowego, zaskakującego dowiedzieliśmy się po wczorajszym e, posiedzeniu, co powinno e, nas e, zmienić jakoś nasze oczekiwania. Wcześniej wielu ekonomistów sądziło, że w tym roku może w ogóle nie dojść do zmiany stóp procentowych. Część przesuwa swoje oczekiwania, bo to są te oczekiwania, które rodzą się po odczytaniu tego, co jest napisane w komunikacie i co powiedział prezes i towarzyszący mu członkowie. Za chwilę się rozpoczną też już indywidualne wypowiedzi. No i można wysnuć być może jeszcze nieusprawiedliwiony wniosek, że jednak do takiej obniżki w marcu albo lutym i marcu dojdzie. Pan profesor Kalicki.
No, myślę, że zaczęła się ciekawa dyskusja, co to jest jednak deflacja. Czy taki okresowy, krótkookresowy spadek cen jest naprawdę deflacją?
Dzisiaj będą dane za grudzień.
Także nawet naukowcy mają z tym, myślę, pewien problem, bo jednak deflacja to jest jakiś długookresowy spadek cen i spadek cen rzędu tam zero przecinek trzy procent nie można traktować jeszcze jako,
I spadek, który
U nas zero przecinek sześć
jako deflacji.
jest w
albo jeden.
Jeszcze
głowach ludzkich, przewidywanie następnych spadków.
tak, no to, no ale oczekiwania inflacyjne są bardzo ważne z punktu widzenia polityki.
Ale są na plusie oczekiwania, z tego co pamiętam.
Tak. I właśnie chyba z tego względu myślę, że Rada postąpiła słusznie. No inna sytuacja jest w Unii Europejskiej, gdzie jest stagnacja gospodarcza i te usiłowania Draghiego teraz dokonywania odkupu obligacji skarbowych i ekspansywna polityka pieniężna, która zresztą była przedmiotem rozważań sądu Unii Europejskiej, czy to jest dopuszczalne, czy nie. Na razie pierwsza wypowiedź mówi o tym, że wbrew opinii niemieckich prawników można potraktować taką, takie operacje za dopuszczalne, ale to nie jest ostateczne kupowanie rządowych.
Czyli kupowania obligacji rządowych na wtórnym rynku.
Na, tak, no ale to jest prawie bezpośrednie finansowanie e, deficytów budżetowych.
Ale na tamtym rynku wydaje się, że taka bardziej ekspansywna polityka pieniężna ma sens i to byłaby dobra informacja dla Polski, bo to by oznaczało być może, oczywiście niekoniecznie musi się to przełożyć na przyspieszenie wzrostu gospodarczego, ale to może spowodować wzrost gospodarczy w Unii Europejskiej. Ja miałem wczoraj dwóch gości, byłego ministra finansów Niemiec i byłego ministra finansów Luksemburga i powiem szczerze, byli zachwyceni jakby sytuacją makroekonomiczną Polski. No i y, sami y, omawiając, rozmawiając na temat Unii Europejskiej, uważają, że pewnie Draghi ma tu rację. Czyli ekspansywna polityka pieniężna, ponieważ tam grozi inny typ spadku cen, czyli naprawdę deflacji niż w przypadku Polski, bo w Polsce mamy do czynienia ze wzrostem gospodarczym. Oczywiście jest problem różnicy stóp procentowych między Polską a Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi, ale ponieważ w Stanach Zjednoczonych stopy procentowe pomalutku idą w górę, zresztą to umacnia bardzo dolara, a myślę, że utrzymanie tych stóp procentowych to jest na razie słuszna decyzja Rady Polityki Pieniężnej.
Pani profesor?
No, prawdę powiedziawszy, spodziewane było to utrzymanie stóp procentowych, nie ma tu żadnego zaskoczenia.
Mhm.
Ja bym tylko do tego, co powiedział pan profesor Kalicki, chciała dodać, że chyba wśród ekonomistów występuje niewie- małe rozczarowanie tymi pośrednimi instrumentami pobudzania gospodarki typu kształtowanie wysokości stopy procentowej. My widzimy, że przez rok te starania dają dosyć mizerny efekt i już od dłuższego czasu zastanawiam się nad tym, czy nie należałoby wrócić do tych nielubianych, tradycyjnych metod pobudzania gospodarki. Mówimy wzrost wydatków publicznych i deficyty i tak dalej. Ale żeby nie warto było się zastanowić, w jaki sposób zwiększać wynagrodzenia i popyt ogólny, ten kreowany przez każdego potencjalnego konsumenta.